Szanowni Państwo, bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam. Witam naszych zacnych gości, jednocześnie we własnej osobie współtwórców pomysłu Klubu Kina Niezależnego, pana senatora Roberta Mamontowa i pana przewodniczącego Ryszarda Żukowskiego. Witam pana prezydenta Pawła Stańczyka. Witam wszystkich Państwa radnych. Witam wszystkich zacnych gości. Bardzo dziękuję za przybycie na nasz seans. W dniu dzisiejszym już mogła młodzież szkolna zobaczyć na jednym seansie właśnie przedstawienie, w zasadzie filmy, które są autorstwa naszego dzisiejszego gościa, pana Dariusza Marka Srzednickiego. Dariusz Marek Srzednicki jest historykiem, doktorantem Uniwersytetu Warszawskiego, jest reżyserem, wieloletnim pracownikiem Telewizji Polskiej, współautorem i autorem filmów historycznych, jak również przedstawień teatralnych. I w dniu dzisiejszym filmy, które pan Dariusz Marek Srzednicki nam zaprezentuje w połączeniu z referatem historycznym, związane są wprost z wydarzeniami, które nastąpiły po 17 września, po agresji Związku Radzieckiego na Polskę. Ponieważ w sposób szczególny historia Ostrołęki wplata się w te wydarzenia po 17 września. Pamiętamy wszyscy, że Ostrołęka była miastem granicznym. W Ostrołęce praktycznie trzy granice się zbiegały. Granica III Rzeszy, granica Generalnego Gubernatorstwa i Związku Radzieckiego, a także Piąty Pułk Ułanów z Ostrołęki, który rekrutował się spośród mieszkańców miasta Ostrołęki. W 1939 roku wyszedł na wojnę najpierw z Niemcami, a następnie z Armią Czerwoną i ponownie w pierwszych dniach października znowu z Niemcami. Więc jesteśmy w sposób szczególny związani z tymi wydarzeniami. Mamy osoby, które zginęły w Katyniu, Charkowie, Miednoje z Ostrołęki. A zatem będzie to dzisiejsza prezentacja, dzisiejsze filmy, fragmenty filmów będą ściśle również związane z tymi wydarzeniami, które dotknęły wprost naszego miasta. Szanowni Państwo, poszukując filmów do naszego Centrum Kultury, do naszego Klubu Kina Niezależnego, odszukałem film bardzo świeży pod tytułem Ukraiński Rapsod. Film fabularny, poświęcony Wydarzeniom na Wołyniu w 1943 roku, w 1943 roku, tak zwanej rzezi Polaków na Wołyniu w 1943 roku. Zobaczyłem małe urywki tego filmu na portalu internetowym i odszukaliśmy tutaj pana Dariusza Marka Srzednickiego, reżysera tego filmu, autora praktycznie całego filmu. No i rozpoczęliśmy rozmowę o tym, ażeby film tenże można było zobaczyć w Ostrołęce. No ale po premierze filmu, która miała miejsce we Wrocławiu i po niezwykle brutalnym ataku, jaki się ukazał w Gazecie Wyborczej na temat tego filmu, okazuje się, że film został, można tak powiedzieć, no jakby zatrzymany w dystrybucji w Polsce. Zaaresztowany, właśnie pan senator tutaj dobre słowo podpowiada. Ale ponieważ nie chcieliśmy rezygnować z tego kontaktu ze sobą, który już nawiązał się z panem Dariuszem Markiem Srzednickim, pan z dużą życzliwością zaproponował filmy o podobnej tematyce, akurat związane z 17 września i chciał podtrzymać przyjazd do nas, za co bardzo, bardzo serdecznie panu dziękuję. Wiem, że na koniec powiem, wiem, że młodzież była dzisiaj bardzo zaciekawiona tymi filmami i jeszcze długo po projekcji trzymała pana Dariusza Marka Srzednickiego w rozmowach takich kuluarowych, także myślę, że będziemy mieli dzisiaj dobrą, polską, prawdziwie polską lekcję historii. Oddaję już głos naszemu gościowi.
Dobry wieczór Państwu. Rocznica wkroczenia Armii Czerwonej do Polski jest podwójnie bolesna, ponieważ po pierwsze okupacja sowiecka pochłonęła wiele bezimiennych ofiar, a po drugie przez wiele, wiele lat nie mogliśmy nawet w sposób bardzo nieznaczny złożyć hołd oficjalny tym ofiarom, pochylić przed nimi czoła. Po prostu tej rocznicy nie obchodziliśmy. Dziś w Ostrołęce będziemy mówili o nieznanych zbrodniach radzieckich na wschodzie Polski w latach 1939-1943. Dlaczego nieznanych? Na to pytanie zapewne Państwo już sobie odpowiedzieliście, bo po prostu wszelkie informacje na temat zbrodni sowieckich czy zbrodni aparatu sowieckiego w Polsce były ukrywane przez okres wielu, wielu, wielu lat. Ja przedstawię Państwu tutaj fragmenty filmów swoich, ilustrując poszczególne ogniwa tego dzisiejszego tematu, bo będziemy mówili o zbrodniach popełnionych przez aparat NKWD, Będziemy mówili również o zbrodniach popełnionych przez Armię Czerwoną. Będziemy też mówili o zbrodniach popełnionych przez partyzantkę sowiecką i takie ogniwo najmniej rozpowszechnione w świadomości polskiej, zbrodnie popełnione przez paramilitarne organizacje powstałe na krótko przed wkroczeniem Armii Czerwonej do Polski i złożone z obywateli polskich, ale narodowości niepolskiej. To jest element chyba najnowszy tych badań. O tym również będziemy mówili. Na każdy przykład zbrodni, tutaj fragment filmów. Proszę Państwa, proszę mi wybaczyć, to są filmy stare. To są filmy robione bezpośrednio po moich studiach podyplomowych. To są filmy z 90 bodajże pierwszego roku, ale posiadają swoją immanentną wartość. Otóż tam występują żywi świadkowie tych wydarzeń, a dziś niestety już nieżyjący. W zamierzeniach systemu, czy też ludzi, którzy byli zainteresowani ukrywaniem tych zbrodni, właśnie leżał ten fakt, drobiazg biologiczny. Po prostu człowiek kiedyś umrze. I chodziło o to, że wszyscy świadkowie w jakimś tam momencie odejdą i cóż, i zbrodnia nigdy nie będzie ujawniona. Ale jednak zdążyliśmy. Jednak był okres bardzo korzystny, rok 91, 92, 93 nawet, kiedy te zbrodnie ujawniano. Ja sam prowadziłem w trzech ośrodkach telewizji polskiej program pod tytułem Jak było, który później został po prostu usunięty z ramówek. W każdym bądź razie wówczas powstały te filmy. Ja, realizując te filmy, współpracowałem z Główną Komisją Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Bardzo często wymienialiśmy się materiałami z prokuratorami prowadzącymi sprawy, ponieważ do mnie wpływały informacje od świadków z różnych części Polski dzięki telewizji. Oni z kolei mieli swój tryb działania, ale również korzystali z moich notatek. Ja z kolei też bardzo często korzystałem z ich informacji. Proszę Państwa, to była 6 rano 17 września 1939 roku, kiedy Armia Czerwona przekroczyła granicę wschodnią II Rzeczypospolitej, łamiąc tym samym wszelkie możliwe bilateralne układy, które powstały jeszcze w okresie dwudziestolecia międzywojennego, układy, które mówiły o zaniechaniu agresji, czy Biorąc pod uwagę traktat ryski, który przecież wyznaczył zachodnią granicę Związku Sowieckiego i wschodnią granicę Polski, czy też później pakt z 1934 roku, z 1932 roku, czy w końcu konwencję londyńską, ponieważ w 1929 roku Rosjanie zdefiniowali pojęcie agresora. Więc jak gdyby podpisując ten akt z definicji agresora, zobowiązali się do unikania czy też zaniechania agresji na inne kraje. Ale wiemy dokładnie, że takim elementem bardzo charakterystycznym doktryny państwa sowieckiego była chęć eksportu systemu komunistycznego na inne kraje, na zewnątrz. Nie dało się takiego eksportu czynić bez oczywiście agresji. I stąd praktycznie w całym okresie dwudziestolecia międzywojennego Związek Sowiecki był zainteresowany agresją, ale nie mógł podjąć działań. Rosjanie tylko wówczas podejmowali działania, kiedy wytworzyła się konkretna sytuacja polityczna ułatwiająca im taką agresję i kiedy dysponowali odpowiednimi środkami. Wówczas 17 września 1939 roku 600-tysięczna armia była przygotowana do wkroczenia do Polski, a włodarze państwa sowieckiego na tę intencję zaprzestali działań wojennych na Dalekim Wschodzie. A więc wszystko jak gdyby było podporządkowane tej agresji przeciwko Polsce. Ktoś zapewne z Państwa zada pytanie, no a skąd aż tak dalekie zainteresowanie tą Polską? A tak, proszę Państwa, zainteresowanie było duże, ponieważ Związek Sowiecki, a przede wszystkim aparat polityczny Związku Sowieckiego, proporcjonalnie do kwadratu czasu od okresu 1920 roku pogłębiał swoją niechęć i jednocześnie powiększał kompleksy, bo poniesienie porażki w 20 roku bardzo rzutowało na późniejsze stosunki. Przecież proszę sobie wyobrazić, że w roku 1920 bolszewicy przybyli do Polski po to, żeby tę Polskę podbić, połączyć ją z rewolucją Spartakusa, tą rewolucją lewacką, która wybuchła na zachodzie Europy. A poza tym, i co najważniejsze, przybyli tutaj Sowieci z hasłami tego, że te państwo jest bardziej wydolne, lepsze niż struktury skostniałego, starego, konwencjonalnego państwa burżuazyjnego. I co tu się okazało? Przy takim zderzeniu tej nowej ideologii, która była niesiona na skrzydłach, przecież wszyscy bolszewicy, oni wierzyli w ten swój raj, okazało się, że przy takim zderzeniu polski patriotyzm jednak odniósł sukces. I stąd przez całe dwudziestolecie międzywojenne te stosunki polsko-sowieckie były nacechowane dużą dozą kompleksu ze strony Związku Sowieckiego. Później zresztą pierwsze lata czy pierwsze tygodnie okupacji to dobitnie ukazało, kiedy do dzisiaj krążą w większych miastach Polski Wschodniej, w Lublinie czy w Białymstoku dowcipy na temat zachowania się w teatrze aparatu politycznego sowieckiego. Panie, żony, które oczywiście natychmiast, tych oficerów sowieckich, natychmiast zostały sprowadzone do Polski, po prostu kupowały, względnie anektowały u Polek różnego rodzaju konfekcję. I częstokroć bywało tak, że w świadomości tych dam, które zostały przywiezione przez oficerów sowieckich, koszula nocna Polki była wykwintnym ubiorem. I w związku z tym było tak, że do teatru panie wybrały się w koszulach nocnych, nie widząc żadnego faux pas, sądząc, że po prostu są bardzo elegancko ubrane. Ale dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że żeby podkreślić, że ta różnica w cywilizacji i w kulturze no, była dosyć istotna, dość znaczna. I to było wówczas zauważalne. Dlatego Polacy, którzy obserwowali wkraczanie wojsk sowieckich do Polski, a przecież pamiętajmy, że to była awangarda Armii Czerwonej, ten wizerunek, który niósł za sobą Riadowoj, ten żołnierz szeregowy sowiecki, on był bardzo daleki od tego, do czego Polacy byli przyzwyczajeni. Polacy byli przyzwyczajeni do dobrze ubranego żołnierza polskiego, dobrze odżywionego i odpowiednio również wyposażonego. Tutaj